Witam widza serdecznie. Niedziela, 23 listopada. Szybki się nie chciało rozmrażać. Troszeczkę przymrozki przyszły. Światełek też się nie chciało kropać, no ale troszeczkę będzie trzeba. Dobrze, że zwykłe żarówy są, to temperaturę robią i rozmrozi się. Tak, to trzeba kurczaczki strobać. Wszystko. Możemy trochę, zaraz weźmiemy jakąś ściereczkę, ładnie wytrzemy, żeby też takie pomazane nie były. I co, i tak to wygląda. My już gotowi do trasy. Troszeczkę szybciej przyjechaliśmy, bo myśleliśmy, żeby ten lód z dachu ogarnąć. Aczkolwiek tutaj będzie mały problem dzisiaj, bo auto jest załadowane. Bo przeważnie, no nie tylko ja, bo pewnie wielu kierowców ten sam patent, żeby wejść na naczepę, tyczkę bierzemy sobie jakąś albo miotłę i każde przęsło tam po kolei tak kilka puknięć, aż do końca naczepy. No i wtedy dynamiczny ruch, wyjazd z placu, czy tam po placu, czy najbliższe rondo jakieś, o, oczywiście żeby było pusto, żeby nie spadło na żadną osobóweczkę, na przykład taką. <laughs> No, oczywiście żarty. No, żeby to było w miarę bezpiecznie, no bo wchodzić tam na dach, jeżeli jest oblodzone, raczej bym nie polecał, o. Bo raczej nic przyjemnego by nie było spać stamtąd tutaj. Tak więc co, my już ogarniamy. Szybka się zaraz rozmrozi. Logować karty. O, weźmiemy Dimitriemu trochę, poskrobiemy. A co? Niech ma, nie? Maźniemy mu trochę i lecimy z tym tematem na dzisiaj.
Aktualizacja sytuacji. Sezon uważam za rozpoczęty. Teraz paraliż osobówek już za nami był. Teraz my sobie możemy na spokojnie lecieć. Pierwsze opady. Teraz to taki śnieg z deszczem pada, ale 10 km wcześniej mieliśmy typowo śnieżek padał. Nie powiem, że nie, bo nie lubię takiej pogody, bo nie czuję się najpewniej, mimo że już kilka lat człowiek faktycznie jeździ, ale no to różnie bywa, nie? Czasami jakaś kolejna się trafi, no cokolwiek. Czasami nawet wiadomo, już człowiek z rutyny, czy tam przyhamuje, coś, trochę uślizgu będzie. Nawet nie zawsze błąd człowieka musi zadecydować o tym, że coś może się wydarzyć, tfu, tfu. O takich rzeczach nie myślimy, mówimy po prostu o pogodzie. Tak więc kiepsko, ale nie jest źle. Ogólnie można spokojnie jechać bez panikowania. <laughs> Najgorsze właśnie te panikowanie, jak osobówki zaczynają nam tutaj panikować po 50-60 na godzinę, bo wtedy to przyjemnie nie jest. Tak żeby chociaż te 70 się kulać, no to już jest dobrze, ale muszę wam powiedzieć, że są trzy pasy, ale ten lewy, skrajny lewy, no bialutki, bialutki jest. Miodu nie ma. Chociaż ten środkowy idzie. Ci, co się nie boją, to sobie jadą. No w sumie my też mamy okazję, żeby wyprzedzać, jak tutaj na prawym leci jakaś osobóweczka, coś tam zamula, no to wtedy ogień. Także nam do celu zostało jeszcze 91 km, godzina 10 minut. Akurat tak, 3:10 wyjechane, no to fajnie się złoży, bo na 4:20 dolecimy na Braunschweig dziewiątkę. No i zobaczymy jutro, co to będzie za pogoda. Na razie jest -2. To jest dobrze, że jest -2 stopnie chociaż. Coś na minusie, bo w miarę jakoś to idzie. Tylko niepokojące jest to, że śnieg z deszczem. Jak zacznie to marznąć nam na drodze, tfu, no to już sympatycznie nie będzie. Ale nie ma to tamto. Ja odkładam kamerę i biorę się za prowadzenie.
Update sytuacji przy poniedziałku. Kolonia rozładowana. Niestety godzina 17:38. W sumie dzisiaj okazało się, że jednego przerzuta będę miał jeszcze do zrobienia. Znaczy, no dzisiaj tylko załadować go, także lecę do Neuss. Dwie palety ze stalą załadować, tylko że tym razem nie będą to kręgi jakby w palecie typu mulda, tylko na stojąco takie słupki dwa. One tam bodajże po 8,5 tony chyba są, coś w tym stylu. Chyba po 8,5. Także te dwie palety załadować. No i gdzieś by pauzę trzeba było zrobić, bo lecę do miejscówki na Holandię, do miejscowości Oss. Tam produkują puszki bodajże, coś w tym stylu. Puszki do napojów, do browarów, no do wszystkiego ogólnie producent puszki to jest. No i wiem, że przed firmą jest tam miejscówka, gdzieś tam na koło 10 aut. Tylko teraz pytanie, czy jak ja tam zajadę o godzinie 21, tudzież 22, to czy będzie miejsce? Niby jest poniedziałek, to jeszcze tak nie powinno być, ale no z drugiej strony może być, że będzie wszystko zapchane. Tym bardziej wiadomo, w godzinach wieczornych to wszystko jest parking i to tak, nie wiem, bije się z myślami. Myślałem, żeby załadować, wyjechać i gdzieś właśnie w Neuss od razu stanąć sobie gdzieś tu przy firmie, wyhaczyć jakąś miejscówkę, chociaż tutaj to też tak słabo z tymi miejscami jest, ale coś myślę, żebym jeszcze uczarował. Coś by się udało, bo gdyby u nich na firmie można było stać, to już by w ogóle nie było problemu. On tylko załadował na parking, tacho out i dziękuję bardzo. I rano ogień. Tak więc tak sytuacja wygląda. A wbrew pozorom dzisiaj bardzo ładnie poszło, bo pogoda nam sprzyjała, deszczyk, troszkę tylko deszczyk w sumie, śniegu nie było. Rozładunek miałem na 17 bodajże 20 albo 40, a już byliśmy na kolonii 14, 14:15, 20. No i niestety tak się stało pod tą rampą. Godzinę staliśmy przed rampami, a później ja stałem jakieś 2 godziny pod rampą, także jak już zaczęli zrzucać, to szybko zrzucili, nie? <laughs> Standardowa procedura.
Ale jakoś dziwnym trafem tak długo czekałem, gdzie nawet bossa prędzej ode mnie zrzucili, który podjechał drugi. Dopiero gdzieś tak po pół godziny, jak ja już byłem pod rampą. Także ogólnie no śmiesznie, trochę się z tego pośmialiśmy, no bo w sumie co tutaj się denerwować. Aczkolwiek stwierdzam fakt, że jak człowiekowi się nie spieszy, to zawsze szybko, wszystko szybko idzie, jakby się paliło. Ale jak jakby zależy człowiekowi, że no potrzebuje szybciej troszeczkę, tak, no zrzucić jak najszybciej, pojechać załadować, to zawsze na przekór jest. Każdy jeden raz tak samo. Uszanowanko. Odpalamy potwora na Holandię do OS. Będziemy mieć 149 km, akurat ta trasa pasuje. No kurczaki. 149. Godzina 4:58. 9:18. Pauzy. Tak więc 58 to możemy sobie już wach spocząć. Akurat 2 minutki. 2 minutki zrobimy. 2-3 minutki akurat. I można ruszać. Paliwko w normie, także raczej kociołki w całości są. Idę jeszcze obejść auto, zobaczyć, jak sytuacja wygląda i no i ruszać, brać się za ten jakże piękny wtorek. Roboty dużo do zrobienia dzisiaj nie ma. Herbatka uszykowana.
Pojechać tylko do tego OS, rozładować to i później do Genk po rolkę. I wrócić do Niemca. Do Han. Do tej firmy, co zawsze wozimy. Tylko po prostu od innego i widok, którym będę was katował non-stop, dopóki auta innego <laughs> nie będę miał. Tak więc wszystko w jak najlepszym porządku jest. Niestety miejscówka może nie najlepsza. Jak to mawiają, jak się nie ma co się lubi, to wszystko jest parkingiem. Tak więc o, dobra, biorę się za robotę, lecimy z tym wtorkiem. No i wtorek zaczynamy. Jedna już paleta zrzucona. Tutaj taka miejscówka, że trzeba dookoła firmy objechać, stanąć, zameldować się i znowu ją dookoła pojechać. I wtedy tutaj na prawe lusterko trzeba wcofać. Na szczęście szeroko jest, więc spoko. Działamy i lecimy na Genk. Tak więc bez problemu. Dwa przęsełka tylko otwarte. Tutaj dla was już pyk. Na timelapsa się kameruje. Co by było? Jakieś przebicie? Co prawda nie zdążyłem przy pierwszej palecie podstawić kamerki, ale coś tam się ukręci. Tutaj już kolejny czeka na rozładunek. No i tu w prawo i jakoś później objadę sobie tą firmę do wyjazdu i byle do Belgii.
Środa, już przed firmą czekam. Za mną Dmitri, tam za rogiem. Powiem, mili Państwo, że jest kiepsko. Ło. Głosu nie mam. Jak chcę coś mówić, to na wymioty bierze. Chyba choróbsko w trasie dopada. Trochę osłabiony, ale na szczęście temperatury nie ma. W nocy też nie było. Teraz zestaw, herbatka, tabletki na gardło. Wjechać, tylko załadować, żeby pierwszy być i do domku, znaczy do Inowrocławia. 891 km. Także coś mi się wydaje, że ten materiał będzie można poświęcić pogadaniu o chorobie w trasie, bo też nie jest to lekki temat, wydaje mi się. Też jest to troszeczkę przechlapane. Tak więc na razie bez zbędnego pitu-pitu robimy robotę i odezwę się do Was później. Powracam do Was po załadunku i w zasadzie już przed Polską. Raptem 55 km zostało do granicy. Dzisiaj A2, czy zjazd z A2 będzie i na Port Torzym.
Port 2000 Torzym, o, miejscówkę, żeby prysznic był, obiadek zjeść. No i temat, który chciałem poruszyć, nie do końca przyjemny, aczkolwiek jest nieunikniony tą porą roku. Także choroba w trasie. Powiem wam, że mnie osobiście, jak na tą chwilę tylko gardło boli. Już tu tableteczki przygotowane, jakieś tam te suplementy diety do rozpuszczenia w wodzie już też wypite. Już i miód jest zakupiony w razie W tam do herbatki. Cytryny nie było, no ale dobra. No i teraz tak. Najgorsza sytuacja jaka jest, dobrze, że ja to w sumie, wiecie, często w domu, no bo tak naprawdę niedziela, czwartek to nie zdążę rozłożyć, ale no teraz wyobraźcie sobie jechać na 2-3 tygodnie w trasę. Raz przechodziłem chorobę, znaczy przeziębienie, nie? No to można powiedzieć, że zachorowałem jak byłem w trasie i właściwie byłem na 2 tygodnie. To do takiego stopnia, że ujechałem 15 minut, to oczy to miałem takie, powieki miałem raz, że takie ciężkie, normalnie czułem, że gorąco, gorące, no i nie szło w ogóle ujechać, nie? Więc co, parking, na szczęście już blisko weekendu było, to tam raptem zostało mi parę godzin do wyjechania, więc ujechałem trochę mniej. No i pauza. I próbowanie się leczyć. Jakiś sklep, apteka, no niestety apteki nie było, bo to było w Hiszpanii. Jedyny plus taki, że u nas była tutaj jesień albo zima, a no u nich było ciepło, bo było gdzieś blisko 18-19 stopni i faktycznie było to czuć. Więc jakby to był taki plus, że mi to sprzyjało każde wyjście z auta. Bo tak jak teraz, każde wyjście z auta, no to wiadomo, już od wczoraj opatulone, a to czapka zimowa, mimo że jest 5 stopni na plusie. Byliśmy w Wuppertalu, to było 6 na plusie, ale mimo wszystko czapka, kurtka po samą szyję, no i ogień. No tak tu po kolei wszystkich w otoczeniu łapało, łapało. Ja myślałem, że uniknę, no ale dobrze i tak, że aż taki podatny nie jestem na to, więc troszeczkę coś się teraz złapię na nos. Na szczęście uderzeń temperatury żadnych nie ma.
No ale widzicie, no sytuacja taka, rozchoruje się człowiek w trasie i co tu robić tak naprawdę? Bez żadnych leków, jeżeli sobie nie ogarnie żadnej, powiedzmy, takiej podstawowej apteczki właśnie na taki wypadek w razie W, no to skazany jest na męczarnię, a jeszcze na plandece nie jest to najprzyjemniejsza praca, no bo wiadomo, bok, nie bok, tu też będzie padał, tu coś owieje. No i tak kiepsko, ale wam powiem, że nagrywam to na kilka razy, bo co kilka słów normalnie jak mówię, to mi się na wymioty zbiera, tak w sensie gardło zasusza. Tak więc no wy tego nie usłyszycie, bo <laughs> przycinam to odpowiednio, ale no jest męczarnia. Dobrze, że to już w stronę domu tak naprawdę, więc tylko portorzym, herbatka, obiadek, ciepły prysznic i no i kurować się, jutro rozładować, poogarniać i do domu. No ale wracając do tych chorób w trasie, wam powiem, że to wcale nic takiego błahego to nie jest, bo ktoś może powiedzieć, że no tam płaczesz, nie, bo to tylko katar tam. O, powiem wam, że no nie wiem, mieć gorączkę w trasie i nagle, nie wiem, musisz kilka razy iść siusiu, bo coś z pęcherzem jest nie tak i teraz wychodź sobie na te, powiedzmy, 5-6 stopni jest okej, ale by było minus 8, nawet dobra, dajmy, że 0 albo tam minus 1 by było. I tak kilka razy wychodzić, non stop się opatulać, gdzie już powiedzmy, nie wiem, tam by się dobrze ugrzał, już prawie upocony by wychodził. No, czasami jest naprawdę ciężko. Ja na szczęście za często nie miałem takich sytuacji, więc chwała za to i oby nie było. Wiadomo, z wiekiem to troszeczkę już gorzej o tą odporność, no ale mimo wszystko zachęcam i zalecam o dbanie o odporność, mieli państwo. Brać sobie w trasę gripeksy, nie gripeksy, coś na gardełko, jakieś plastry rozgrzewające, które akurat to wożę, jakąś maść sobie wziąć, na przykład na jakieś stłuczenia, coś w tym stylu, bo to też jest dosyć przydatne. No wiadomo, bandaż i tak dalej, no to znajdziecie to na wyposażeniu auta zapewne w jakiejś apteczce, nie? Jak sobie wozicie.
No ale najlepiej sobie skonstruować taką apteczkę, żeby ją, nie wiem, w plecaku mieć, no gdziekolwiek, czy w torbie po prostu nawet upakowaną i tylko patrzeć sobie powiedzmy raz do jakiegoś czasu, jaka jest data na przykład leków, czy tam jakiegoś syropku, co tam macie, no i żeby wiadomo, nie trzymać tego o na przykład w tych schowkach, nie? W tych schowkach tutaj, no bo to wiadomo, latem na przykład strasznie mocno grzeje od globu, no i no wiadomo, no, może się to wszystko popsuć, że tak powiem, a wcale nic przyjemnego by nie było przeterminowane leki takie, znaczy przeterminowane, no takie zepsute, konsumować. Najbezpieczniej gdzieś tutaj sobie w szufladę.
Radar Mati, fotoradar błyska. Także uważaj niczego. Nie, fotoradar to ten ekran, kurwa, ty, ale się w chuja zrobiłem.
No nieźle, to nas w kulki zrobił Dimitri. <laughs> No, także mówię, dbać o to, organizować sobie jakąś apteczkę, żeby, wiecie, od razu działać. No i szczególnie jak teraz taki sezon jest, no już teraz nie jesienny, ale zimowy, no to ten ubiór. Ja osobiście, no też mi nie zawsze jest dobrze wyjść tam w kurtce czy coś, jak wiem, że idę gdzieś na halę i wiem, że się zaraz ugrzeję, upocę, a na przykład w bluzie będzie mi idealnie, nie? No ale no niestety, czasami trzeba się po prostu przemęczyć. Tak więc to by było ode mnie na tyle. Pewnie ten materiał będzie taki mocno, mocno okrojony w tym tygodniu, bo na przykład wczoraj to już tak średnio się mega, mega czułem, więc też tak z tym nagrywaniem na dwa razy. Dzisiaj rano też powiedzmy na dwa razy, teraz tak już trochę lepiej, jak się tam podfaszerowałem tym wszystkim, to ciutkę lepiej. Tak więc tak, mój ulubiony widzu, zachęcam do łapeczki w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarzyk na zachętę i do śledzenia dalszych poczynań. I również zapraszam Cię na mój Instagram, na którym znajdziesz mnie pod nazwą Moher Siofer.
O, witam was serdecznie przy piątku. Zrobię zakończenie filmiku. Chciałem przyjechać załadować auto sobie już na niedzielę, bo też będzie ładował, także podjedzie i zaraz pod rampą jeszcze szybka reanimacja chlapacza i cytrynki. Oho, stanął i co? I nie wyjedzie nam teraz. Dobra, zaraz będziemy coś reanimować, ja tylko kurtkę przebiorę sobie na jakąś roboczą. Tak więc idę, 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 bo wczoraj już do was nic nie nagrywałem, tylko byłem skupiony na tym, żeby jechać do domu. Niestety samopoczucie było kiepskie, mega kiepskie. Tak więc sytuacja wygląda następująco. Wczoraj chlapacz oberwany został razem z cytrynką. Nie cytrynkuję, bo wody się dostało. Ale już boss na szybko tutaj przytwierdził, bo pęka kawałek materiału. No i za chwilę trzeba rozebrać, zobaczyć, jak sytuacja wygląda, żebyśmy wiedzieli co i jak trzeba zdziałać pod rampkę. No w miarę, powiedzmy. Jeszcze troszkę by można było cofnąć. <coughs> Tak więc to by było na tyle w tym odcinku, kochani. Co, ja się kuruję, znaczy najpierw załaduję, do domu wracam, kuruję się i w niedzielę ogień. Trzeba na nogach stać jakoś.